Pośród krzaków, wysokich traw, trochę przerośniętych drzew w Żyrardowie znajduje się ukryty przed oczyma postronnych stary, niszczejący żydowski cmentarz. Wejść do niego można przez jedno jedyne przejście obok dawnego domu pogrzebowego. Dzisiaj przez podwórko prywatnych właścicieli i znajdziemy się nagle w zupełnie innym świecie. Świecie, który nie istnieje, można powiedzieć, w Żyrardowie, ale który tu istniał. Ten cmentarz powstał około 1874 roku i został w czasie II wojny światowej mocno zdewastowany. To, co dzisiaj pozostało, to podobno około 150 nagrobków, które mało znane są, myślę, większości żyrardowian, tak jak i pamięć o żyrardowskich Żydach w zasadzie chyba gdzieś wygasa. Niemniej jednak wizyta na tym cmentarzu może być bardzo poruszająca, bo stoją oto przed nami niemi, ostatni świadkowie tej części Żyrardowa, która nie istnieje. Nie z naszej winy zginęli, nie z naszej winy pomarli. Nie ma dzisiaj już chyba żyrardowskich Żydów, a ci tutaj pochowani w tych grobach zwieńczonych łukiem albo łukiem z narożnikami, podpisanych w języku hebrajskim, którego nikt z nas nie rozumie, z nagrobkami, na których bardzo często widzimy ręce, lwy, księgi, ptaki. To ostatni, którzy tu pozostali i świadczą o tym, że byli.